Hello! Ja dzisiaj mam bardzo ważne wydarzenie, dlatego że jest dzień baby shower mojej przyjaciółki, który współorganizuję. Także dzisiaj przygotowania od rana, chociaż dużo rzeczy już miałam zrobione wcześniej, spakowałam wszystkie prezenty, żeby właśnie tego nie zostawiać na ostatnią chwilę. I za jakieś pół godziny muszę wyjść, żeby zdążyć jeszcze ozdobić tam miejsce i wszystko przygotować. Więc robiłam sobie makijaż dzisiaj taki bardziej różowy, który wygląda tak. No i zaraz będę szykować sobie outfit. Natomiast pokażę Wam, co jeszcze udało mi się zrobić, bo jeśli chodzi o prezenty, no to już mam wszystko popakowane. Więc tutaj są prezenciki i część. Kolejny prezencik jest tutaj. Ostatnio w ogóle jestem bardzo dużą fanką dawania właśnie w prezencie wisiorków z Pandory, dlatego że można zrobić na nich grawer. Moim zdaniem to jest super prezent, dlatego że jest taki bardziej personalizowany, zostaje jako taka pamiątka. Ja też mam jedną taką zawieszkę i jedną dostałam ostatnio w prezencie i według mnie to jest naprawdę super opcja. Także teraz się śmieję, że na każdą okazję, jak mam coś komuś kupić, to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to właśnie te zawieszki, więc taką zawieszkę też kupiłam. I z racji tego, że ja bardzo lubię takie detale, jakieś zaproszenia, drukowanie menu i na nasze wesele robiłam to wszystko sama, dlatego że po prostu sprawia mi to przyjemność, to stwierdziłam, że na tą okazję też zrobię coś takiego. No i jeśli chodzi o stół, to dekoracje już część tam była zamówiona, natomiast ja zrobiłam menu, które wygląda tak. Nie wiem, czy będziecie widzieć, bo ono jest bardzo jasne, ale ogólnie jest białe z takimi błękitnymi dodatkami. Tutaj mamy rozpisane to, co będzie do jedzenia. Więc takie menu będzie sobie leżało po prostu na talerzu, a do tego na Allegro. I polecam Wam zamawiać tam, dlatego że jest dużo taniej. Kupiłam materiał taki muślinowy, który pocięłam na mniejsze kawałki i z nich zrobiłam coś takiego. I to są takie ozdóbki też na stół. My mieliśmy coś podobnego u nas na weselu i to akurat nam organizowała sala. I tutaj się zainspirowałam, więc zamówiłam właśnie taki materiał, pocięłam i przygotowałam po takiej małej ozdóbce, więc to menu będzie sobie leżało, a na tym będzie położona taka serwetka. Więc wydaje mi się, że będzie ładnie, będzie elegancko. No i zobaczymy, jak to wszystko finalnie wyjdzie. Zamówiłam też plakat i plakat mi się bardzo podoba. W ogóle szukałam długo drukarni w Krakowie, która ładnie drukuje plakaty i zdjęcia, bo często mi się zdarzało, że zamawiałam te plakaty, a później były troszkę słabej jakości. A tutaj jestem bardzo zadowolona, dlatego że ten plakat wygląda tak pięknie. Pokażę Wam tutaj fragment. Też jest właśnie z tym samym wzorem, takim błękitnym, ze zwierzaczkami. No i tam mamy napisane baby shower, wszystkie detale. No i on sobie będzie na tej sztaludze wisiał. To jest mniej więcej taki wzór. No piękny, bardzo mi się podoba. Także to już wszystko mam gotowe. Zostało mi jeszcze spakować aparat, spakować swoje rzeczy, przebrać się i lecimy.
Lecimy do Dubaju. Bardzo, bardzo się cieszę, dlatego że od dwóch lat już jeździmy gdzieś na wakacje właśnie w styczniu albo w lutym. No i teraz w styczniu nam się nie udało. Zastanawialiśmy się, czy w lutym gdzieś się to uda wcisnąć. I udało się zorganizować wyjazd do Dubaju. Ja już w Dubaju byłam, więc się bardzo cieszę. To jest też takie miejsce, które dobrze mi się kojarzy, w którym się czułam bezpiecznie, gdzie bardzo mi się podobało za pierwszym razem, więc teraz cieszę się, że jedziemy znowu, że będzie troszkę więcej okazji, żeby zobaczyć jakieś inne miejsca. No i jestem mega podekscytowana, bo brakuje mi takiego ciepła, słoneczka, luźnych ubrań, żeby już nie zakładać kurtek. Mimo że w Polsce ostatnio pogoda jest całkiem okej, to słońce się pojawia, ale jest jeszcze zimno i jest zima i ona jeszcze troszkę potrwa, więc tutaj to, że będzie słoneczko i będzie ciepło i będę mogła ubierać się w bluzeczki na ramionczkach i tak sobie wychodzić na zewnątrz, jest super. Wiozłam sobie ubrania letnie, wrzuciłam je już do pralki, więc będę musiała powybierać, co ze sobą zabiorę. Ale stwierdziłam, że przy okazji pokażę Wam moje ulubione S P F-y i te, które mam zamiar zabrać ze sobą na wyjazd. Jeden z moich ulubionych S P F-ów to jest ten z La Roche-Posay. To jest S P F, który miałam ze sobą na Bali i on naprawdę ratował mi życie, dlatego że tam była taka wilgoć i było tak gorąco, że bez pięćdziesiątki, którą się reaplikuje bardzo regularnie, to ja bym była wiecznie spalona. Więc ten S P F biorę ze sobą na pewno. I drugi taki mój S P F wakacyjny to jest ten S P F z Beauty of Joseon. Też mi się bardzo fajnie sprawdzał, to jest już któreś moje opakowanie i to są takie moje go-to produkty. Natomiast mam też S P F-y, które lubię bardziej pod makijaż. Te lubię nakładać właśnie jak mam taką czystą skórę i po prostu wychodzę na słońce, a pod makijaż bardzo fajnie. Sprawdził mi się ten S P F z Lancome. On jest naprawdę świetny, bardzo Wam go polecam. No i z makijażem wygląda cudownie, nie ważył mi podkładu, nic mi się nie działo. I drugi S P F, który lubię, to jest S P F Supergoop. To nie jest taki S P F na jakieś mega wysokie temperatury, jak chcecie chronić swoją twarz, dlatego że on ma tylko S P F trzydzieści, reszta z tych, które Wam pokazałam, ma pięćdziesiąt. Natomiast te S P F-y dodają jeszcze taki glow na skórze, są takie ciemniejsze. Ja właśnie mam je w takich mocniejszych odcieniach, więc one wyglądają super do make-up no make-up i bardzo je lubię na lato i na taki wyjazd, gdzie temperatura nie jest jakaś bardzo wysoka, ale sobie je nakładam, na to dam tylko korektor, troszkę bronzera i już tak naprawdę makijaż mam gotowy, więc te są super właśnie jako baza i taki S P F-ik na co dzień. Zabiorę ze sobą wszystkie, dlatego że te S P F-y mam też otwarte, więc chcę wykorzystać z nich jak najwięcej, zanim się zepsują. Ja bardzo lubię na wyjazdy brać ze sobą miniaturki produktów, bo dzięki temu troszkę zaoszczędzam miejsca i kilogramów w walizce. Przed wyjazdem sobie też kupiłam takich kilka moich essentials, jeśli chodzi właśnie o podróże. Między innymi jest to taki mały płyn do demakijażu, dlatego że płyny do demakijażu zawsze są takie duże, a na taki siedmiodniowy wyjazd ja całego nie wykorzystam, więc ten jest idealny, bo później możecie sobie też zostawić to opakowanie i przelewać sobie po prostu ten płyn z większego opakowania do mniejszego.
Więc ten biorę na pewno ze sobą. Staram się też zawsze w samolocie mieć w torebce coś do dezynfekcji rąk, więc kupiłam sobie Carex, taki zwykły, klasyczny. No i taki dla mnie babski must have, który mam zawsze też w podróży w torebce, to są chusteczki do higieny intymnej i ja po prostu je sobie trzymam, gdyby gdzieś nie było papieru toaletowego. Z takich miniaturek mam też cleanser z Kiehl'sa, dostałam go właśnie w paczce i myślę, że też wezmę go ze sobą, dlatego że ja bardzo lubię ten cleanser, już go testowałam, fajnie mi się sprawdził i to jest właśnie takie idealne opakowanie, które sobie mogę wykorzystać i dzięki temu mieć troszkę więcej miejsca. Dlatego, że często produkty do demakijażu, właśnie tak jak Wam wspominałam o płynie micelarnym, to tak samo jest z cleanserami, one są po prostu ogromne i zawsze gdzieś przelewam, a fajnie jest mieć jednak w opakowaniu, gdzie od razu widzicie, co to za produkt jest. Tak samo z miniaturek mam na przykład tą mgiełkę z Caudalie, która jest mega słodka, bo jest taka maluteńka i to jest też coś, co biorę ze sobą często do samolotu, żeby sobie właśnie spryskać buzię, dlatego że mi się cera strasznie wysusza i moja cera bardzo źle reaguje na takie suche powietrze, także taką mgiełką się podczas podróży ratuję. I od jakiegoś czasu już czeka na mnie nowa maseczka z Laneige, dlatego, dlatego że miałam swoją ulubioną grejpfrutową, ale stwierdziłam, że sobie przetestuję inną i tutaj mamy Mint Choco. Jeszcze jej nie próbowałam, dajcie znać, jaki jest Wasz ulubiony smak tych maseczek, ale wezmę ją też ze sobą, bo to jest coś, co lubię nałożyć sobie na usta właśnie w samolocie. No i oprócz makijażu mam zamiar wziąć ze sobą maseczki. Tą maseczkę sobie pewnie zrobię w samolocie, dlatego że mamy lot nocny, więc nie będę musiała się jakoś malować, pewnie sobie zmyję wcześniej makijaż albo zmyję go już w samolocie i zrobię sobie też maseczkę, żeby moja buzia była ładnie nawilżona. I wezmę sobie maseczkę z doktora Jarta, żeby sobie zrobić jakiś taki wieczorek spa. Kocham, kocham te maseczki i naprawdę to są moje top ulubione. Tą będę testować dopiero pierwszy raz, więc też Wam dam znać, jak mi się sprawdza. I wzięłam sobie jeszcze jedną z Garniera też, żeby mieć na wyjazd. Przez to, że ja mam taką suchą i wrażliwą cerę, to na wszystkie wyjazdy, gdzie wiem, że ta cera jest wystawiona na słońce, gdzie wysusza się jeszcze bardziej, to biorę sobie właśnie więcej maseczek, żeby móc o nią troszkę bardziej zadbać. Przy okazji pokażę Wam kilka rzeczy, które udało mi się upolować, jeżeli chodzi o ubrania. Ja w ogóle w ostatnim czasie jakoś tak nie kupowałam za bardzo ubrań, bo nic mi się nie podobało, nic nie mogłam znaleźć. Teraz przed wyjazdem i ja mam tak przed każdym wyjazdem, to jest straszne, ale ja lubię mieć chociaż jakiś jeden nowy set, czy nową sukienkę, bo od razu sobie myślę, jakie zdjęcia w tym zrobię, co fajnego mogę w tym nagrać, wymyślam jakieś stylizacje, więc zawsze te wyjazdy mnie najbardziej inspirują do zakupów. No i tak też trochę się stało. Przejrzałam sobie moje letnie rzeczy i mam ich sporo, ale chciałam jeszcze zobaczyć na jakieś komplety, dlatego że w Dubaju pogoda to jest jakieś dwadzieścia pięć sześć stopni, więc to nie jest jeszcze jakiś turbo upał. Czasami są takie dni, gdzie pasuje coś założyć jednak z dłuższym rękawem, albo wieczorem zakładałam sobie na przykład sukienkę i marynarkę.
Więc znalazłam kilka takich fajnych rzeczy, które ze sobą wezmę i zaraz Wam je pokażę. Pierwsza rzecz to jest w ogóle coś, na co ja strasznie polowałam, dlatego że moja przyjaciółka ma taki set i ona ma ten set z New Yorkera. Ja później próbowałam go kupić, ale on był oczywiście wszędzie wyprzedany, bo on poszedł wiralem. Teraz w H and M znalazłam bardzo podobny set. Minus jest taki, że ten dużo bardziej prześwituje, ale mi na takie letnie wyjazdy to jakoś mocno nie przeszkadza, bo mogę sobie na-, nałożyć pod spodem strój kąpielowy i jakoś mnie to nie razi, coś innego. Inaczej jak, e, chodzę gdzieś po Krakowie, a inaczej jak mam taki wyjazd letni, tam mam wrażenie, że nikt na takie rzeczy nie zwraca uwagi, więc mam takie białe spodnie, długie, które są szerokie, bardzo wygodne. A do tych spodni jest koszula, która też jest właśnie taka dłuższa. Pokażę Wam, jak ona wygląda na mnie. I ta koszula się prezentuje tak. I pod to możecie sobie założyć albo jakiś fajny top, albo możecie założyć strój kąpielowy, albo można to zapiąć i po prostu mieć właśnie taki komplet spodnie i koszula. Do tego jakaś fajna torebka. To jest też taki outfit, który można podkręcić dodatkami w górę lub w dół, zrobić z tego jakiś bardziej elegancki właśnie z ładnymi kolczykami, z jakimś ulizanym koczkiem, do tego torebka, szpileczki i macie super stylizację, ale można też to po prostu założyć na strój i mieć coś takiego bardziej na luźno. Ja najbardziej takie ubrania lubię, więc się cieszę, że, że taki set znalazłam. No jedyny minus to są te prześwitujące spodnie, więc na to, na to uważajcie, jeżeli nie chcecie prześwitujących, no to niestety nie polecam, ale na wakacje według mnie bardzo fajny set. Zainwestowałam sobie też w taki dresowy set góra i dół, dlatego że chciałam coś takiego porządniejszego i stwierdziłam, że spróbuję zrobić zamówienie na Skims. Chciałam też zobaczyć ogólnie, jak długo zajmuje wysyłka i jak to wszystko wygląda. Ja kiedyś od Skims dostałam paczkę i w ogóle te produkty były super, takie mięciutkie, takie przyjemne, więc teraz zamówiłam sobie te rzeczy sama i zamówiłam taki różowy dresik, który na pewno gdzieś zobaczycie u mnie na zdjęciach, że obserwujcie mnie koniecznie też na innych platformach. Ale Boże, ten set ma tak śliczny kolor, tak mi się podoba. To jest mój ulubiony odcień różowego, czyli taki pudrowy, przygaszony, no piękny jest, jestem tak z niego zadowolona. Bardzo się cieszę, że go kupiłam i ta paczka przyszła mi w ogóle w jakimś ekspresowym tempie, bo była już u mnie chyba po dwóch dniach od zamówienia. Ja się bałam, że ona nie zdąży mi dojść do wyjazdu, bo wiecie, te paczki ze Stanów, no to zazwyczaj idą długo, czasami są zatrzymywane gdzieś na kontroli celnej i tak dalej. Ale nie wiem, czy oni nie mają jakiegoś magazynu w Europie, bo przyszło to <laughs> naprawdę bardzo, bardzo szybko i jestem zadowolona. Zamówiłam sobie też biustonosz, który jest super wygodny i super dziewczęcy, więc też myślę, że będę ze Skims zamawiać sobie więcej rzeczy. Jeżeli macie jakichś swoich ulubieńców z tej stronki, to dajcie znać. Ja wiem, że dziewczyny, które oglądałam, polecały bardzo ten Boyfriend's T-shirt i chyba Boyfriend's Shorts. Więc muszę sobie zobaczyć, bo myślę, że to jako taka piżamka mogłoby się też sprawdzić super.
Ale z tego dresiku jestem zadowolona i to, co mi się podoba, to właśnie kolorek i przede wszystkim to, jak te rzeczy leżą, bo one mają tak idealny krój. Spodnie, żebyście wiedziały, ja w, ja w ogóle zamówiłam ten dres w rozmiarze S i spodnie też mam w rozmiarze S. Ja mam metr sześćdziesiąt cztery, pięć około wzrostu, no i spodnie są na mnie za długie, ale ja jestem przyzwyczajona, bo zazwyczaj tak jest, że spodnie są na mnie za długie. Jeżeli macie nawet metr siedemdziesiąt, to myślę, że takie eseczki spodnie będą dla Was super. I przyszła też mi last minute dzisiaj paczka z About You. I tutaj zamówiłam sobie spódniczkę, którą zobaczyłam u dziewczyny na TikToku. Jest to w ogóle spódniczka z Bershki, która na stronie Bershki już się nie pojawia, ale pojawiła się właśnie na About You i była też na Zalando, ale była chwila, później była wyprzedana i później znowu była chwila. Więc ja ją zamówiłam finalnie właśnie z About You i ta spódniczka wygląda tak. Daje trochę taki country vibes, bo tutaj ma taki materiał jakby w krateczkę, tutaj ma taką falbankę, tutaj znowu ten w krateczkę i falbankę i ona jest na takiej gumce, długa do ziemi. Ja wiem, że to nie jest każdego styl i że to jest trochę takie może babciowate, ale ja się bardzo dobrze czuję w takich spódniczkach. Lubię długie spódnice, lubię do nich zakładać sobie sweterki. Myślę, że to też można fajnie wystylizować z jakimiś bucikami. No i przede wszystkim w takiej spódniczce jest też nam cieplutko, więc ja już taką spódniczkę jedną mam z Brandy Melville i chodziłam w niej naprawdę całe wakacje. Dlatego myślę, że w tej też będę chodzić dużo i teraz na wyjeździe i w wakacje czy na wiosnę, bo tak jak mówię, do sweterka nadaje się pięknie. Dajcie znać, czy lubicie spódnice w takim stylu, czy jesteście fankami krótkich spódniczek. Ja z takimi mm, spódniczkami mikro mam takie love-hate relationship, bo z jednej strony jak zakładam takie bardzo krótkie spódniczki, w ogóle dla mnie muszą być shorty. Jak nie ma shortów pod taką krótką spódniczką, to ja nawet tego nie przymierzam, bo to jest bez sensu. Wiem, że nie będę w tym chodzić, bo będę się czuła niekomfortowo i, i wstydzę się troszeczkę, tak? Czuję taka, nie wiem, bardzo widoczna i tego nie lubię. Natomiast jeżeli są shorty pod spodem, nie ma problemu, jest ok i wtedy taka spódniczka sprawia, że czuję się bardzo dziewczęco i komfortowo. Być dobry krój, <laughs> muszą być shorty pod spodem i mogę założyć mikrospódniczkę, ale chyba mimo wszystko jestem bardziej fanką właśnie długich sukienek i długich spódnic. Dajcie znać, jak jest z tym u Was. Ja jeszcze dzisiaj wybieram się na paznokcie u stóp, będę przygotowywać wszystkie rzeczy i myślę, że zacznę się pakować jutro, dlatego że jeszcze muszę wyprać rzeczy, które sobie przywiozłam, rzeczy z wakacji, bo one jak zostały w szafie na taki dłuższy czas, to ja już lubię je mieć wyprane i wyprasowane na nowo, żeby były takie świeżutkie i czyste. Powymyślam stylizację i jutro przed tym, jak będę się pakować, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda i co finalnie ze sobą biorę.
No i u mnie pakowanie zawsze wygląda tak. Ja wszystkie ubrania muszę sobie rozłożyć na łóżku, zobaczyć, co mam, co chcę wziąć, popakować to jakoś, powymyślać już gotowe outfity, żeby wiedzieć, w czym chcę iść, ale też pakuję sobie takie rzeczy tematycznie, czyli typu na przykład jakieś t-shirty razem, sweterki razem, rzeczy sportowe razem. No i to jest wstępnie i to, jak to wygląda. Jeszcze część rzeczy stąd odejmę, część rzeczy dołożę. Wygląda na dużo, ale naprawdę jak się włoży to do walizki, to nie jest tak dużo, więc jeżeli chodzi o ubrania, buty, torebki, to sobie już większość rzeczy przygotowałam. Muszę jeszcze spakować kosmetyczki, no i poprasować rzeczy, które sobie wyprałam, więc wtedy finalnie podejmę decyzję, co biorę.